Czy Duch Święty jest osobą, czy też może jedynie bezosobową mocą? W Ewangeliach czytamy o tym, że bluźnierstwo przeciwko Jezusowi będzie ludziom przebaczone, ale bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu nie będzie przebaczone. Co daje nam wgląd w to, jak bardzo ważna jest osoba Ducha Świętego. W Ewangelii Jana czternaście dwadzieścia sześć, piętnaście dwadzieścia sześć, szesnaście osiem, szesnaście trzynaście i szesnaście czternaście, czyli aż w pięciu miejscach w tej Ewangelii, Duch Święty określony jest męskim zaimkiem ekeinos, to znaczy On, co daje nam zrozumienie tego, że mamy do czynienia z osobą. Osobowość Ducha Świętego potwierdził nam również apostoł Paweł, który w czwartym rozdziale listu do Efezjan napisał, abyśmy nie zasmucali Ducha Świętego, co wskazuje na to, że Duch Święty posiada emocje. Oprócz tego w Biblii czytamy o tym, że Duch Święty posiada zdolność nauczania, posiada zdolność mówienia, posiada zdolność prowadzenia innych ludzi, a także zdolność obdarowywania innych ludzi darami. Duch Święty posiada więc wolę, umysł i emocje, co wskazuje nam na to, że mamy w stu procentach do czynienia z osobą, a nie jedynie z jakąś bezosobową energią, mocą czy też siłą. Dzięki Ci, Duchu Święty, za Twoją obecność w naszym życiu. Wyślij ten film do tych, którzy mają problem ze zrozumieniem osobowości Ducha Świętego.